Wit witamy was, widzowie. Tutaj X L Ready i
No, siema. Parcik dwa, tak?
tak, parcik dwa dzisiaj robimy. Um,
Chyba całą od razu przejdziemy gierę.
przejdziemy tam do tego, gdzie byliśmy odcinka i zaraz się widzimy. Tam, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku i zaraz się widzimy.
Tak.
Dobra, już jesteśmy. Dzień drugi. Tam, tam, bo part dwa jest na dniu drugim.
Ale nie, chyba nie. Skończyliśmy na tym. No tutaj.
Wiem, wiem, wiem.
Skończyliśmy.
Tam, tam gdzie...
Food number two.
Tam, tam gdzie krzyknąłem, bo nas zaczął biec. Ale no, noc drugiej będzie git.
Ta, ta, ta.
Tak jak obiecaliśmy, dziękujemy za sześć lajków oczywiście.
Dobra.
Bo to...
No, dziękujemy.
Bo już się rozwalili system po prostu.
Mocno, mocno.
Musimy, musimy więcej tego nagrywać.
Nagramy na pewno ten chapter drugi, bo wiem, że jest. To nagramy chapter dwa.
Oczywiście.
Ale on nie jest chyba w ogóle powiązany. Tak mi się wydaje.
Nie, to jest po prostu in... to nie jest nawet chapter dwa, to po prostu tam... Nie będę spoilerował nawet.
No.
Mop the spills, ale już zmopowaliśmy.
Ale nie, jeszcze tam jakieś małe może pany. Pa... Ten, bo zostają jeszcze takie małe.
Ta, to ta...
Tak, tak, tak.
A co ten telefon mu będzie robić?
Zostały.
Bo mój kolega to przyszedł, jeden z widzów, który jest moim kolegą, to powiedział mi wczoraj, że przeszedł. I oczywiście dzisiaj będzie taka sama.
Będziemy mówić, jaki jest kod do tego. I że mamy ten, na ucieczkę.
Ale nie, bo to my teraz nie live streamujemy, bo to będzie premiera wtedy. Ale nie wiem, czy to jest taki sam. Jakbyś był mój kolego na, na tej premierze, to tego, to by było super.
Food number three.
Jakbyś nam powiedział kodzik, to byśmy sobie od razu przeszli. Bo to masz chyba osiem sekund na to, żeby przejść. O, tak, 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 to będzie super. Dobra. Siema, typeczku.
A ty będziesz, ty będziesz tutaj patrzył.
Dobra, spierdzielam, spierdzielam.
Nie, ty będziesz tutaj patrzył. Nie, będziesz nagrywał tu i zobaczysz, kiedy on po prostu zniknie. Chodź dalej nawet. Tu będziesz patrzył i nagrywał.
Dobra.
Tu, w tych drzwiach.
Dobra, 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 dobra.
Jak, jak on będzie biegł i kiedy zniknie, bo on wiem, że znika. Ja, bym, ja pójdę, żebyś po prostu nie ryzykował.
Dawaj, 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 dawaj.
Najwyżej sam przejdziesz. Speedrun. Ja idę tyłem. To dobry pomysł?
A nie, on ten, on przez tego. On przez drzwi, on przy drzwiach już tego.
Tak, tak, tak. Szedłem tyłem, żeby zobaczyć.
Uff, dobra, ja nie wiem, co to będzie.
Ale on był blisko, on jest szybki.
On jest szybki, on jest szybki.
I auto chyba zniknęło razem z nim.
Tak, tak, tak. To znika razem z nim. Take customer order.
Give me food number three.
Okej.
Zakończymy tą robotę.
Okay. Dzisiaj, day drugi dzisiaj robimy, a na part trzy dajcie też nam trzy lajki, to też zrobimy.
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
A nie, a możemy po prostu od razu przejść całą grę?
If you Have any information, contact the police.
Albo nie. Od razu nagramy sobie na zapas. Ja skończę y, na dniu drugim i nagramy sobie na zapas, ok?
Dobra.
Dobra. E, dziękujemy za... A w sumie nie, jeszcze. Jeszcze troszkę. Kill the spiders!
Nie, no, no.
Nienawidzę pająków. Mam arachnofobię.
Tak?
Dobra, to zrobimy część dnia trzeciego. Jak będzie coś się złego wtedy dziać, jak się zacznie coś złego dziać, to tego. To kończymy odcinek.
Dobra. Ta.
I nagrywamy, i nagrywamy kolejną część instant.
Ta.
Bo nie wiem, bo to te dni są bardzo krótkie. Teraz mi się wydaje. Ja, ja się boję, że ona zaraz przelezie tutaj do biura.
Ale wiesz, teraz słyszałem szybę, to już jest koniec. To jest ostatni etap już. Pa. Give me X L ready. O gościu, <laughs> haha. Zarąbiście. To mi się podoba.
Ej, ale ja nie chcę, ale ja nie chcę, żeby...
To mi się podoba.
A czemu ja, ale nie ty? Czemu ja?
Bo, bo ty jesteś...
Czy on nie będzie... No nie, czemu nie?
Bo żeby od razu przejąć po tobie konto na YouTubie, no gościu, no.
Ej, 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 tak się nie robi. To jest według mnie kradzież. O, fuck.
Telefon dzwoni.
Hey, I got an alert that a window was broken. Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the Employee of the Month picture. The code is one two three four.
jeden, dwa, trzy. jeden, dwa, trzy. Otwieraj. jeden, dwa, trzy wpisuj. cztery. Jeszcze jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra. Take a gun, bierz.
Take gun. Mam gun, mam gun, mam gun.
Dobra.
Jak coś, to go zabijemy. Gdzie on jest?
Ej, nie mów takich słów. Nie, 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 nie mów takich słów.
Dobra, nie no.
Tylko, tylko ten.
Po prostu go walniemy kulkami po głowie.
Dobra.
To jest...
Nie, tylko po prostu go powstrzymamy.
Tylko... No tak, żeby...
Jakby co, to to jest pałka.
To jest... To jest nerw. To jest na nerw. Co teraz mamy z nim zrobić?
Dobra.
Mamy tutaj czekać?
Tak, poczekaj, za ile przyjdzie? sześć, pięć, cztery, trzy, cztery.
Hide in the freezer! Hide in the freezer! Freezer!
Nie, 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 bo on przyjdzie. Chodź, chodź strzelać, chodź. Znaczy, chodź bić go. Szybko. Bo trzeba tylko raz go trafić z nerfa.
Kiedy, kiedy go mam trafić?
Jak przyjdzie tutaj, jak będzie... Teraz, teraz!
Zabiłem go! Znaczy, no, leży, leżeć!
Leżę, leży. Ma jumpscare'a? Ej, wejdź, zobacz, czy ma jumpscare'a.
Leżeć!
Leżeć.
Dobra, let's go! Dziękujemy widzowie za...
Let's go.
O! Co?
Cutscenka, cutscenka.
To jest scenka.
To jest cicho.
Ej, to będzie... Zrobimy tylko dwa party.
The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning.
Tak.
Witnesses say that he broke into this local Fatburger only to be stopped by a brave employee. The murderer has been taken back to the prison until further notice.
Ale jak go? Przecież go postrzeliliśmy lekciutko w stopę. Więc jak on, jak on żyje dalej? Czyli co? Ending?
Ale to było z nerfa, wiesz, to było z nerfa.
Let's go! Ending! Dziękujemy wam widzowie.
Tak, to jest chapter dwa, The Graveyard. To jest chapter dwa.
Dobra, teraz nagrywamy sobie na zapas. Da dajecie cztery lajki i lecimy na Graveyard. Dziękujemy wam za oglądanie.
Tak.
Cześć!